Ten typ zadania pojawia się na każdej maturce i poświęćcie te trzydzieści sekund, żeby się nauczyć, jak rozwiązywać to zadanie. Dziedziną funkcji f jest przedział. Dziedzinę odczytujemy od lewej do prawej z osi x. No to zobaczcie, od minus czterech do czterech, ale tu jest kółeczko zamalowane, minus czwórka należy, będzie nawias kwadratowy, do czterech, tutaj kółeczko otwarte, czyli nawias okrągły. Zbiór wartości odczytujemy od dołu do góry. No to mamy od minus trzy i minus trzy nie należy, do góry, czyli do trójki, do trójki włącznie i tam będzie nawias kwadratowy, bo trójka należy. Zbiorem wszystkich argumentów, dla których funkcja f przyjmuje wartości dodatnie. Dodatnie, czyli większe od zera, czyli ta część tutaj, słuchajcie, nad osią, po prostu dodatnie. Tu mamy te wartości dodatnie, bo tu widzicie jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka i tutaj są wartości. Czyli odczytujemy od minus czterech włącznie do trójki, ale trójka już nie należy, tu by było kółeczko otwarte, bo dodatnie, czyli większe od zera. Teraz zbiorem wszystkich rozwiązań równania f od x równa się trzy jest przedział, czyli to jest nasz y, czyli tutaj by to było. No to odkąd dokąd? Od minus dwójki włącznie do dwójki włącznie i mamy gotowe. I co? Nie takie straszne, prawda? Słuchajcie, zaobserwujcie mnie, będzie mi bardzo miło, jeśli jesteście maturzystami i chcecie się ze mną tutaj uczyć.